Odejść czy zostać? Być może aktualnie w swoim życiu stawiasz sobie takie pytania. Być może te pytania do ciebie wielokrotnie wracają, a ty nie możesz znaleźć odpowiedzi. W tym spotkaniu chcę dać ci siłę, nową perspektywę, wsparcie, chcę podać ci rękę, abyś mogła w tym czasie takiego właśnie poszukiwania, mogła usłyszeć, zobaczyć te sygnały, które są ważne, aby je odczytać i zobaczyć. To te sygnały, które właśnie podpowiadają, że to już czas, aby wyjść z konkretnej relacji, aby odpuścić konkretną osobę w swoim życiu, aby wyjść z konkretnego miejsca pracy, być może miejsca zamieszkania. To, że kiedyś wybrałaś daną osobę, dane miejsce, nie oznacza, że musisz to kontynuować do końca swojego życia. Masz prawo wybrać inaczej. I często musimy właśnie zrezygnować z czegoś, wyjść z jakiejś konkretnej sytuacji, pomimo że mamy takie uczucie, że mamy nad tym kontrolę. Wielokrotnie też nie wychodzimy z danej sytuacji, z danej relacji, dlatego że ta strefa komfortu, w której jesteśmy, nie pozwala nam właśnie wybrać inaczej. Nasz umysł kocha to, co znane. Nie zna po prostu czegoś innego i dlatego wielokrotnie nas trzyma w tym miejscu, w którym doskonale się czujemy, bo to doskonale znamy, tak samo jak nasz umysł. Dlatego też wybieramy takie relacje, takie miejsca pracy, takie miejsca zamieszkania, w których po prostu czujemy się dobrze. Co za tym idzie, mamy też określoną strefę takiego emocjonalnego komfortu, który sięga do naszego dzieciństwa. To tam właśnie nauczyłyśmy się tego, gdzie czujemy się dobrze. Podając przykład, jeżeli dorastałaś w domu, w którym było mnóstwo miłości i wsparcia, to w dorosłości będziesz szukała takich miejsc automatycznie, w których czujesz się dobrze, czyli czujesz właśnie miłość, wsparcie. Kiedy czułaś w dzieciństwie dużo jakiegoś niepokoju i stresu, to będziesz się czuła dobrze w tych miejscach, w których po prostu ten stres jest obecny. I teraz ta strefa komfortu daje nam właśnie takie poczucie bezpieczeństwa. Ale teraz takie pytanie, dlaczego wybieramy strach? Dlaczego wybieramy sytuacje, w których jest mnóstwo strachu?
I odpowiedź jest taka, że my po prostu ten strach bardziej znamy. Znamy ten strach właśnie z tych doświadczeń z dzieciństwa, a być może właśnie miłość jest dla ciebie <laughs> czymś obcym i dlatego wybierasz ten strach, bo to jest właśnie to, czego doświadczałyśmy najczęściej i wtedy tak naprawdę ten strach przed miłością jest większy niż strach przed strachem, który doskonale znamy. I to ważne, żeby zobaczyć, że właśnie kiedy potrzebujemy zmiany w swoim życiu poprzez zrezygnowanie z jakiejś relacji, z jakiegoś miejsca, które nas nie wspiera właśnie, w którym czujemy, że już nie chcemy być, że chcemy nowej jakości swojego życia, to to jest tak, żeby zobaczyć, że to nie jest koniec, tylko że to jest nowy początek i to jest początek, który my wybieramy. <clears throat> I to ważne, aby to zobaczyć, że właśnie kiedy wybieramy siebie, to to jest zupełnie inna perspektywa. I teraz pytanie pewnie od ciebie, po czym mam poznać, że właśnie to jest ten czas, ten moment, w którym powinnam z jakiejś relacji, z jakiegoś miejsca po prostu wyjść. I oczywiście to, co ważne, co chcę tutaj podkreślić, to, że jestem ostatnią osobą, która powie, że jak coś czujesz, to natychmiast z jakiejś relacji, czy z danego miejsca, czy z sytuacji po prostu wyjdź. Ja jestem tą osobą, która uważa, że należy zrobić wszystko, co jest w twojej mocy, co jest w twoich możliwościach, co leży w twoich możliwościach, aby ratować daną relację, aby ratować dany związek, dane miejsce pracy, w którym jesteś. To dla mnie też oznacza, że przejmuję odpowiedzialność za swoją część. To znaczy, że jeżeli w danym miejscu ja wiem, że mogę ja coś jeszcze uzdrowić, że coś mnie właśnie, <laughs> że coś wywołuje we mnie bardzo silne emocje. To znaczy, że coś jest we mnie do przepracowania, do uzdrowienia. I to jest taki czas, w którym właśnie w tej relacji, w tym danym miejscu pracy warto się temu przyjrzeć. I to ważne, aby właśnie mieć tego świadomość, zrobić to w sposób dojrzały. I oczywiście <laughs> przyjdzie taki moment, w którym ty już powiesz, że już jest tego dosyć, że ty już zrobiłaś wszystko ze swojej strony i że chcesz już w swoim życiu innej jakości życia, innego miejsca pracy, innego miejsca po prostu życia. I to jest okej. I teraz podam ci takich kilka sygnałów, które ja widzę, które też zaobserwowałam poprzez swoje ostatnie lata życia, ale też aktualnie jestem w takim miejscu, w którym to pytanie jest dla mnie bardzo aktualne i sama potrzebuję właśnie te sygnały odczytać i zadaję sobie pytanie, czy zostać, czy odejść. I dlatego Jest to też dla mnie bardzo emocjonujące spotkanie, bo to zawsze są decyzje, które zmieniają nasze życie i które oznaczają <laughs> właśnie rezygnację z tego, co było dotychczas. To oznacza, że właśnie nalewamy nową herbatę do swojej filiżanki, że coś potrzebuje po prostu obumrzeć, że kiedy dojrzewamy, kiedy się uzdrawiamy, to pewne rzeczy po prostu muszą umrzeć w naszym życiu. I to warto podkreślić, że ta śmierć jest początkiem nowego życia i te takie akty śmierci będą w naszym życiu właśnie obecne. Jeżeli będziemy miały tego świadomość, to po prostu będzie nam może nie łatwiej, ale po prostu prawdziwiej przez te procesy przechodzić. I dotykając takiego pierwszego sygnału, który jest kluczowy dla mnie, <laughs> który jest nam bardzo bliski, kobietom na pewno, to jest to, że ten sygnał pierwszy, który my słyszymy, ale lekceważymy wielokrotnie, który podpowiada, że to jest czas, aby właśnie odejść, to jest nasza intuicja. <laughs> I doskonale wiesz, <laughs> o czym mówię, bo tą naszą intuicję potrafimy doskonale lekceważyć. Bardzo długo lekceważyć, dlatego że właśnie ta strefa komfortu nas wpycha tam z powrotem i lekceważymy ten głos. Ten głos po prostu wraca jak taka czkawka po prostu. My to słyszymy ponownie, te wątpliwości, to pytanie, czy aby na pewno, te takie właśnie głosy, że coś jest nie tak. <laughs> My je doskonale, umiejętnie lekceważymy. I to jest właśnie taki sygnał do tego, że kiedy tak masz i sobie przypomnisz ten głos, który nawet na początku już mówił, że coś jest nie tak w tym danym miejscu pracy, w danej relacji, a mimo to ty tam zostawałaś, bo właśnie ta strefa komfortu, coś, co jest ci znane, sprawiało, że tam po prostu zostawałaś. I ta intuicja czasami potrzebuje do nas mówić, wiesz doskonale, czasami wiele, wiele, wiele lat, aż ją w końcu usłyszymy. To są te przykłady, kiedy coś studiowałaś 5 lat i wiedziałaś to po prostu <laughs> cały czas, że po prostu jak szłaś na zajęcia, że to nie jest dla ciebie, a ty dalej tam szłaś, bo po prostu no już minął rok, potem drugi, potem trzeci i wiadomo, że nie można zrezygnować. Kiedy zaczynałaś relację intymną na przykład z kimś i czułaś, że coś bardzo jest nie tak, ale pomyślałaś, że no przecież no może nic lepszego się nie wydarzy w tej sferze w twoim życiu, więc po prostu uciszałaś ten głos. Ty doskonale wiesz, o którym głosie mówię, który Jest nam bliski, kiedy pozwolimy mu mówić. On jest najpiękniejszym głosem, który doskonale wie, bo to jest głos wynikający z naszego doświadczenia, z przeszłości i z naszego czucia. Więc jest to bardzo mądry głos. I kiedy on tak wielokrotnie do ciebie mówi, to znaczy, że... I oczywiście to nie oznacza, że ty natychmiast musisz zrezygnować, wyjść, zakończyć, ale proszę cię tylko o to, aby ten głos intuicji po prostu potraktować poważnie i się po prostu temu przyjrzeć. Coś jest za tym ważnego do przeanalizowania. I to jest tak, że ten głos właśnie wielokrotnie lekceważymy przez wiele, wiele lat. I gdyby w tej sferze, o której mówimy, było wszystko w porządku, to wiesz doskonale, że ten głos w ogóle by nie mówił. I to jest właśnie ta odpowiedź do tego, że a co jeśli to jest jakiś krytyk, że coś tam nie wiadomo. To jest tak, że gdyby było dobrze, to ten głos by do ciebie nie mówił. I to ważne, aby właśnie ten głos usłyszeć. I to jest taki pierwszy dla mnie sygnał, który właśnie jest tą podpowiedzią kluczową, która mówi, że coś jest dobrze albo nie jest dobrze. Druga taka ważna podpowiedź dla mnie, to jest to, co ja też właśnie przeanalizowałam, to jest to, że kiedy w danej relacji, w danym miejscu pracy, gdzieś, gdzie jesteś, w jakiejś sytuacji, jest więcej dramatu, konfliktu, takiej trudnej energii, a jest mniej rozwiązań, to to jest właśnie taki sygnał do tego, no, że coś jest nie tak. Jeżeli jest więcej kłótni niż takiego połączenia z kimś, z daną osobą, to to właśnie oznacza, że to nie jest dla ciebie do końca wspierające. I być może masz tak, <laughs> że mówisz, no jeszcze ja tutaj popracuję nad tym obszarem, jeszcze nad tym obszarem i wtedy już wszystko będzie dobrze. <laughs> Też to doskonale znam, że właśnie jeszcze tutaj coś spojrzę, tam sobie uzdrowię, tu sobie uzdrowię i wtedy dopiero będę w stanie powiedzieć, że ja zrobiłam wszystko. Tylko że kwestia jest taka, że w tych relacjach, czy w zawodowych, czy w prywatnych, to my jesteśmy już dorośli. I to jest taki poziom właśnie no, takiego oczekiwania partnerstwa i spojrzenia na poziomie oczu. I na poziomie serca najpiękniej by było.
Ale jeżeli to tylko ty pracujesz, jeżeli ty wkładasz najwięcej energii w tą relację, no to wiesz, że ona ci już po prostu nie służy. I to jest takie miejsce, w którym ty możesz nadal być na swojej ścieżce rozwoju, natomiast no właśnie te pewne relacje są na danym etapie po to, aby coś nas mogło w nas dojrzeć, aby coś się mogło w nas uzdrowić. I my po prostu jesteśmy w tym odcinku naszej drogi, w tym takim obszarze naszego rozwoju i to jest piękne, że możemy po prostu sobie też służyć. Więc jeżeli w tych twoich sytuacjach, relacjach jest właśnie więcej takiego konfliktu niż spokoju, to to jest taki sygnał, że właśnie być może warto z tego wyjść. Trzeci taki sygnał, który widzę, też to zobacz, sprawdź, to jest to, że ty wybierasz inne miejsca, inne osoby. To znaczy, że na przykład zaczynasz chorować, masz dużo zwolnień lekarskich, wybierasz jakieś inne miejsca do realizowania swojego wolnego czasu, wybierasz inne osoby, unikasz kontaktu z daną osobą, więc po prostu jak zobaczysz, to po prostu wybierasz inaczej, wybierasz inne miejsca, unikasz po prostu poprzez różne formy, tak? Nie spotykasz się z kimś, odmawiasz i tak dalej, i tak dalej. Czyli po prostu <laughs> nie jest to takie przyciąganie do tych osób, do tych miejsc, jest po prostu odpychanie i ty szukasz takich strategii unikowych, które od tego miejsca, od tych osób cię po prostu odciągają. Kolejny taki sygnał, który jest dla mnie niesamowicie wyrazisty, to jest to, że kiedy zadasz sobie pytanie, czy kiedy będziesz miała swoje takie bardzo okrągłe, piękne urodziny, których chcesz zaprosić najbliższe sobie osoby, to czy ta osoba, której właśnie myślisz, jest tam przy tobie? Jak sobie uruchomisz wyobraźnię, to czy ta osoba tam jest? Czy świętuje razem z tobą? To nasza siła właśnie takiego pozytywnego patrzenia w przyszłość sprawia, że te podpowiedzi są też dla ciebie ważne i mówią bardzo dużo o tym, co myślisz, jaka jest ta relacja.
Kolejnym sygnałem może być to, że ty po prostu nie chcesz dawać swojej energii w tą relację czy w to miejsce. Po prostu nie dedykujesz już tam swojego czasu, swojej energii. To jest takie właśnie spojrzenie z perspektywy motywacji, z perspektywy czasu i energii, którą dedykujesz na dany obszar, na daną osobę. To, co jest takim kolejnym sygnałem, to to, że podejmujesz wewnętrzną decyzję, że po prostu już nie chcesz. To jest takie już świadome uczucie w środku, że ja zrobiłam już wszystko. Ja już przepracowałam, ja już zadbałam i po prostu już mi się nie chce. Już mi się nie chce pracować samej nad czymś, ja już zrobiłam wszystko. I jest to takie już po prostu miejsce nawet rezygnacji z oczekiwania, że ktoś po prostu będzie odpowiadał na twoje komunikaty, że ktoś będzie szanował, że ktoś będzie kochał, że ktoś będzie partnerem w tej relacji. Więc to jest takie już podejście do tego w taki sposób już świadomy, w którym ta decyzja zapadła w tobie głęboko i ty już doskonale wiesz i czujesz. Czasami po prostu potrzebuje się to zmaterializować, ale ta decyzja już w tobie została podjęta. I jest jeszcze taka ważna przestrzeń, po której poznasz, że czy to już czas, aby odejść, to jest to, że ty zaczynasz zachowywać się w taki sposób toksyczny. Toksyczny dla siebie i dla innych. To jest takie miejsce, w którym zaczynasz działać jak kameleon, który dostosowuje się do sytuacji. Jesteś kameleonem, który po prostu działa tak, aby po prostu było dobrze. I mam tutaj na myśli takie sytuacje, w których no, to jest też takie dla nas bardzo, bardzo taki znana strategia, że my po prostu coś wytrzymamy, coś zrobimy tak tylko, żeby nie było konfliktu, będziemy chodzić na palcach, będziemy w ogóle cichutko albo będziemy jakieś tam, tylko po to, żeby nie powstał jakiś konflikt, żeby po prostu zasłużyć na to, żeby być kochane, lubiane. I to jest takie miejsce bardzo niebezpieczne, bo my w tych miejscach tracimy właściwie naszą tożsamość, tracimy naszą energię, stajemy się po prostu szare. I tutaj taka właśnie ode mnie <laughs> wielka prośba, że to jest takie miejsce, w którym ja oczywiście <laughs> wiem, że my czasami możemy wpadać nieświadomie, natomiast Kiedy czujesz już, że po prostu dusisz się od tego, że coś właśnie potrzebujesz udawać, żeby po prostu tylko było dobrze innym, no to to jest to miejsce, że trzeba odejść. To taki skrót, który wynika z tych poprzednich punktów również i oczywiście ważne jest to, aby właśnie przeanalizować te wszystkie swoje miejsca, sytuacje, osoby, zachowania, ale też właśnie to, o czym ja dzisiaj tutaj z wami dzisiaj rozmawiałam. I kiedy zobaczysz, że masz też wpływ na to, że możesz z tego miejsca, w którym wychodzisz z tego miejsca, które ci nie służy, kiedy wybierasz inaczej, to tworzysz nową historię. <laughs> Tworzysz tą historię, w której jest już samomiłość, w której jest szacunek, w której jest komfort życia, jest nowa jakość życia, w której są granice, w której po prostu możesz być sobą, bo najważniejsze jest właśnie to, aby słuchać swojej intuicji, że kiedy musisz udawać, to to jest to miejsce, w którym warto się zastanowić, czy to jest miejsce dla ciebie. I tym spotkaniem chciałam właśnie dać ci tą perspektywę na te decyzje, które przyjdą. Albo odejść, albo zostać. <laughs> Jakiekolwiek podejmiesz, zawsze będę przy tobie, bo wiem, jak trudno jest być samej w takich miejscach, więc daj mi proszę znać, co zabierasz z tego filmu, z tego spotkania. Podziel się ze mną swoją perspektywą, co jest dla ciebie teraz ważne. Czy to, co powiedziałam, <laughs> jest ci znane ze swojego życia, z twojego doświadczenia. Ja ciebie mocno ściskam i zachęcam do tego, do komentowania, do udostępniania, bo wiem, że w tych miejscach trudnych potrzebujemy wsparcia, a to spotkanie na pewno jest wspierające, bo taka była moja intencja. Ja ciebie mocno ściskam i do następnego spotkania.